Cześć, witam Was z tej strony Shark Trader. Zapraszam Was do najnowszego filmiku. Dzisiaj będzie dolar, dolar PLN. Ci moi kochani, którzy pierwszy raz mnie oglądacie na kanale i chcielibyście takie analizy dostawać regularnie, prawy dolny róg, przycisk subskrybuj, klikacie i od razu już jesteście. USDPLN zazwyczaj, prawie zawsze, na samym początku filmu rozliczam się z poprzedniej analizy. Ale tutaj tego nie zrobię, ponieważ nie ma się z czego jeszcze rozliczyć. Ponieważ poprzednia analiza mówiła o tym, że w momencie, kiedy dojdziemy do tego zielonego poziomu tutaj, że stąd będą wzrosty do góry. Ta analiza, moi drodzy, była zrobiona 13 listopada. To było w tym miejscu, bo to był weekend. I no, nie ma się z czego rozliczać, bo jesteśmy w jej trakcie, ale zauważyłem coś bardzo istotnego i uważam, że wszystkim by się to przydało. Zobaczcie. Po całym tym wielkim spadku tu, gdzie mieliśmy wielką reakcję, według mnie to, co tutaj się działo, to jest, tutaj mieliśmy falę pierwszą do góry i następnie korektę. Korektę, która przybrała nam, zobaczcie dokładnie, formę Gartleya. I teraz, co jest istotnego w tym Gartleyu? A mianowicie, jeżeli zejdziemy na interwał M15, to zobaczycie szarka. Szarka harmonicznego, który jest jakby pierwszym dla mnie, jest formacją odwracającą całą tą korektę i według mnie ten szark jest zaczątkiem nowego ruchu do góry. Tutaj mieliśmy falę pierwszą, później długą, bardzo mozolną korektę tego pierwszego ruchu i w tej chwili według mnie rozpoczyna się długi rajd do góry. Oczywiście, jak zwykle, istnieje cień prawdopodobieństwa, że to się nie sprawdzi. Natomiast jakby stosunek relacji zysku do ryzyka jest całkiem fajny, ponieważ ten szark powinien się skorygować teraz do połowy i od połowy, zaraz zobaczymy, dokąd powinien dojść. Ideałem byłoby jakby najpierw, no w zasadzie to już jest w tym miejscu powiedzmy kurs by się odwrócił O. I w okolicach 50%, to już wyrzuciłem, bo to nam chwilowo tylko było potrzebne, 50-61% tutaj szukałbym zagrania do góry. Zobaczcie, na interwale M30 to również jest bardzo ładny, piękny cross. Tak więc tu moglibyśmy poszukać wejścia w górę. I teraz są dwa scenariusze. Pierwszy, jeżeli uda się znaleźć formacyjkę tu na niskim interwale, stopa pod tą formacją, jeżeli oczywiście precyzyjnie wyliczymy też falę tutaj. Jeśli nie, to już taki bezwzględny stop powinien stać w tym miejscu pod dzisiejszym minimum, ze względu na to, że to będzie całkowita negacja tego szarka harmonicznego. I teraz zobaczcie, ja to rozciągnę celowo, żeby Wam pokazać, jaki potencjalnie może być ruch do góry, ponieważ nasz, jeszcze raz muszę zejść na ten niższy interwał, ok. Załóżmy, żebyśmy stop lossa postawili na dzisiejszym minimum, no bo nie będę tutaj wyrokował, jaką formację uda się znaleźć. Załóżmy, że na dzisiejszym minimum to mamy 1700, zróbmy 2000 punktów dla łatwiejszego liczenia. 2000 punktów, a target pozostaje cały czas na tym samym miejscu, bo spójrzcie, na interwale D1, no nie, właśnie, dobrze, że wszedłem na ten interwał. Dlaczego? Ponieważ średnie 50 i setka, szczególnie 50, zaczęły się obniżać. Tak więc cross jest niżej, więc musimy ten nasz, na razie jeszcze to zostawimy, bo on jest wstępny, wyznaczony, ale uważam, że jakby na tą chwilę bardziej aktualny jest ten target niżej. Idziemy teraz na H4, sprawdzamy nasz poziom. Wiemy, bo już na niższym interwale pokazałem Wam, że stop loss wyszedłby 2000 punktów i do naszej strefy mamy 20 tysięcy punktów, nawet 24 jakbyśmy się uparli. To jest, moi kochani, 12R. I zobaczcie, pierwsze wejście było tutaj, w tym miejscu. Wchodząc w tym miejscu z takim stop-lossem, jaki wtedy wyliczyłem, szacunek był na 6R. Mimo że średnie się obniżyły, czyli dystans się zmniejszył, to wyhaczenie takiego dużo bardziej precyzyjnego zagrania z szarkiem na końcu tego Gartleya Automatycznie daje nam dużo większy stosunek zysku do ryzyka. Tak więc nie bójcie się, moi drodzy, spóźnionych pociągów, że pociągi wam odjadą, bo rzadko się zdarza, że rynek idzie w jedną stronę bez korekty. Jeżeli nie udało się tutaj, jeżeli ktoś nie przetrzymał całej tej korekty, bo ona była długa, głęboka, trudna, to tutaj rynek, odkrywając przed nami karty, daje nam szansę złapania jeszcze dwa razy większego zysku. 12R to jest przy 3% ryzyku 36%. Można? Można. I złapmy z tego tylko połowę. Zobaczcie, tutaj będzie czyhało na nas pewne zagrożenie na linii trendu. Zagrożenie, bardziej bym powiedział przystanek. Jeżeli mamy dojść do tego krosa, to to będzie przystanek, ale warto o nim powiedzieć. I ten przystanek zgra się ze średnią setką z H4. Tak więc pokazuję Wam tylko to miejsce na wypadek, gdyby tu była jakaś bardzo silna reakcja i rynek miałby tutaj nie dojść, bo pamiętajcie jedną rzecz. Rynek nie jest efektywny. To, że my byśmy jakoś chcieli, że zrobimy świetną analizę, to nie zawsze znaczy, że rynek zrobi dokładnie to, co my sobie życzymy. Też należy pamiętać, że korekty na rynku mają różny kształt. I to, że ja się osobiście spodziewam tu głębokiej korekty aż do tego krosa, wcale nie znaczy, że to nie będzie korekta płaska, tudzież nieregularna, która skończy się gdzieś w tych okolicach. Ale na tą chwilę target jest w tym miejscu. Przy obecnym ułożeniu średnich i rynku target jest w tym miejscu. Nie wiadomo, jak rynek będzie wyglądał za jakiś czas, ale analizę robię dla Was dzisiaj i jakby na to się nastawiamy. Jednak magnesem też do tego, żeby cena doszła do tego miejsca, jest potencjalne RGR. Żeby to RGR się miało stworzyć i miało być formacją odwracającą cały ten ruch, dający nam wielki spadek w dół, o którym mówiłem wcześniej, no to musimy gdzieś w te okolice dojść. No nie może być RGR, który zakończy się w tym miejscu. Tak więc macie kilka różnych poziomów, które według mnie są prawdopodobne. Mamy w tej chwili szarka, który nam odwraca ruch spadkowy. Ja się spodziewam w tej chwili spadków tutaj do tego krosika i w tym krosie będę szukał longów.
Tak więc, moi kochani, zostawiam Was z tą analizą. Koniecznie subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej takich filmów dostawać. Dawajcie łapki do góry i nie martwcie się tym, że ja czasami nie wrzucam filmów, bo nie zawsze filmy są każdego dnia, ponieważ rynek układa się w różny sposób. I czasem zdarza się tak, że najzwyczajniej w świecie jest nudno, nic się nie dzieje. Więc nie ma sensu na siłę robić analiz. Zobaczcie, tutaj ostatnio na USDPLN w 2 dni po prostu była plaża jedna wielka. I dopiero teraz rynek przed nami odkrył karty. Tak więc, moi kochani, zostawiam Was z tym filmikiem. Czekam na Wasze komentarze, na łapki w górę i na subskrypcję. Zapraszam Was wszystkich. Pozdrawiam Was gorąco. Shark Trader.